Siemanko, dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, Wolf Race w Lubaszu. Wystartowaliśmy z samego rana, żeby przygotować wszystko na tip-top. Biuro zawodów musiało być już czynne o ósmej rano, a że było nas kilku, daliśmy sobie radę. Pogoda nie miała być jakaś super, ale jak to się mówi, jak jest Wolf Race, to jest słońce. I było naprawdę gorąco. Ale żeby nie przeciągać, tradycyjnie pierwsi na trasę wyskoczyli zawodnicy trail. Walka od samego początku była zacięta, szli jak konie po betonie. Trasa dla niektórych była za krótka, ale po biegu stwierdzili, że było mega. Teren dobrany idealnie, a na koniec te męczące podbiegi. Siła w nogach musiała być, zawodnicy dali z siebie maksa. A my popatrzmy na kilka urywków z biegu trailowców. Już o dziesiątej dwadzieścia pięć przyszedł czas na elitę O C R-owców. Pięciominutowa odprawa i start.
E, Najważniejsze, wracajcie z opaskami i widzimy się na mecie. A więc, drodzy Państwo, są jakieś pytania?
Wariata jak będzie odkręcony pierwsze dwa, to można sobie przestawić, złapać.
Tak, zaczynamy wariata z pierwszych dwóch, co jest najważniejsze.
Ale można go sobie...
Możesz obrócić spokojnie, ale zaczynamy z pierwszych dwóch. Ja chciałem
Harpagany poszły w teren, mieli co robić, bo dzień wcześniej z Klaudią nawaliliśmy piasku do worków, żeby były konkretne. Ale co to dla nich? Tacy zawodnicy nie robią sobie nic z tego. Błoto na trasie było konkretne, ten przesmyk był mega. Dobrze, że był zamontowany tam pas od drzewa do drzewa, bo nie jeden by zaliczył glebę z maseczką błotną.
Ale nasi organizatorzy myślą o tym, żeby było przede wszystkim bezpiecznie. Trasa wymagała sporo biegania, ale nie mogło się nudzić. Ścieżki wąskie, kręte, z konarami, oczywiście nie tymi, które płonęły na trasie. Po prostu sztos. Tylko smród chwilami dobijał, bo te błotko nieziemsko waliło. Zobaczcie trochę urywków tych elitarnych zawodników. Kiedy przyszedł czas na Open, wiedzieliśmy już, że trasa jest wydeptana przez te dziki, które biegły przed nami. Oraz że błoto będzie na pewno głębsze. I się nie myliliśmy. Trasa była naprawdę błotnista, śliska. Trzeba było uważać pod nogami, bo gleba w tym momencie to była normalka. Kilka ścianek i przyszedł czas na siatkę. Siatkę w błocie i w wodzie. Żeby było śmiesznie, dwa dni temu zakopałem się tam busem Marcina, jak z Samuelem jechaliśmy rozkładać przeszkody. Narobiliśmy takich dziur, ale oczywiście organizatorzy to wykorzystali. W nocy nalało tam deszczu i w tym miejscu położyli siatkę. Nie było mowy, żeby wyjść suchym spod tej siatki. Wszystko leciało wszędzie, nawet tam, gdzie byśmy się nie spodziewali. Jak już wyszliśmy, dostaliśmy pieska na łańcuchu. Betonowego. W tym błocie ten piesek się ślizgał, ale my już nie. Oprócz tego, że można było się wywrócić, stawaliśmy w miejscu, bo nogi prawie po kolana grzęzły w tym błocie. No było ekstra. Totalny odjazd. Później jeszcze był multirig, chomik, no i wiadra.
Tam dopiero były wymagania. Wielka górka, a nogi już nie chciały nieść. Ale to bardzo cieszyło, bo w O C R-ach chodzi o to, żeby nie było łatwo. To ma być wymagający bieg, w którym pokonujemy własne słabości. Wybieg na plażę, na centrum przeszkód i jazda bez trzymanki. Kumulacja siły, sprawności i cierpliwości. Organizatorzy okazali się bardzo sprytni, bo po wyjściu z wody postawili nam przeszkodę, która nazywa się parapety. Na sucho to jest pikuś, ale z mokrymi łapami to już jest ogień. Ślisko jak nie wiem co. Karą był skok do wody i dopłynięcie do linii i powrót na plażę. Dla mnie to była nagroda. Orzeźwiająca nagroda. A teraz popatrzcie na miks ujęć z przeszkód na Openie. Na koniec na trasę wyleciały małe wilczki. Walka była niesamowita, ale najbardziej cieszyło to, że rodzice potrafili dać dzieciom dystans, żeby mogły się cieszyć ze swoich zmagań. Czysta zabawa, było super. Jak zwykle dla maluszków największą frajdą było co? Woda. Dzielnie pędziły przez wszystkie przeszkody, żeby dobiec do wymarzonego finału, czyli wlotki do wody. Każde dziecko z uśmiechem na buźce, to trzeba samemu zobaczyć. A korzystając z chwili, mogę wam powiedzieć, że jest szansa zobaczenia tego, ale w jeszcze większym rozmiarze. Już dwunastego lipca w Złocieńcu organizowany będzie kolejny event Wolf Race. Ponad dwieście maluszków wyskoczy na trasę. Zapraszamy, bądźcie tam z nami. Pamiętajcie, dwunastego lipca Stadion Miejski w Złocieńcu. A teraz kilka ujęć naszych walecznych wilczków.
Odliczanie i uwaga, dziesięć,
dziesięć, dziewięć, osiem, Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
Ogromne gratulacje!
Również muszę wspomnieć, że trzeba docenić zaangażowanie sędziów na trasie. Leśnicy ekstra działali, tłumaczyli, zwracali uwagę, bo o to w tym wszystkim chodzi. Jak już coś robili, to na sto procent. Dziękujemy również przedstawicielom gminy i powiatu, bez których ta impreza by się nie odbyła. Wyniki drugiego etapu Korony Powiatu Czarnkowsko-Trzcianeckiego ukażą się Wam za chwilę na ekranie. Zobaczcie, jak to wyglądało. Ogromne gratulacje dla wszystkich uczestników. Oznaczajcie się i udostępniajcie swoje zmagania. A tymczasem do zobaczenia. Widzimy się w Złocieńcu dwunastego lipca. Cześć!